Święty Łukasz osadza narodziny Jezusa wśród wydarzeń w tamtym świecie. Rzecz się dzieje za Cezara Augusta. Przeprowadzany jest spis ludności. A więc tak umieszcza te narodziny Jezusa wśród innych wydarzeń, tak, w historii. Ale jednocześnie pokazuje nam, jak bardzo to życie Jezusa od samego początku jest bulwersujące, takie niż burzące porządek, jakiego by się spodziewano po tym obiecanym. Już samo zwiastowanie, ten kłopot Józefa, co to zrobić, narodziny w stajni, tego, z którym związane są obietnice mesjańskie, królewskie. Pierwszymi, którzy oddają pokłon, są pasterze, chyba najmniej religijna grupa ludzi w ówczesnej tej społeczności żydowskiej. Całe życie Jezusa to duża część życia, to trzydzieści lat pozostaje ukryte, wypełnione pracą, czyli ten, który stał się Słowem, milczy przez trzydzieści lat. Znaczy Słowo, które stało się ciałem, milczy przez trzydzieści lat. Tak można powiedzieć. Pracuje fizycznie, akurat pracą fizyczną pogardzano w ówczesnym społeczeństwie. A już gdy zaczyna nauczać, to wtedy tym bardziej zaczynają się te zderzenia. Najbardziej krytykowana grupa ludzi to są ci najbardziej religijni, najporządniejsi, z największym autorytetem, faryzeusze. Mówi o tym, sam zresztą jest odrzucony w Nazarecie, ale i gdzie indziej bywa odrzucany. I mówi, że celnicy i nierządnicy uprzedzą was do królestwa. Możemy podsumować zdaniem, które jest w prologu świętego Jana i które jest które to zdanie słyszymy w okresie bożonarodzeniowym. Przyszedł do swoich, a oni go nie przyjęli. Przez wieki były obietnice mesjańskie. W tym czasie, kiedy Jezus rodzi się, rozpoczyna publiczną działalność, te oczekiwania mesjańskie są bardzo silne, a jednocześnie następuje jakieś rozminięcie się. Właśnie nie przyjmują i znaczy na to swoje oczekiwanie nakładają pewne wyobrażenie, takie, z którym nie zgadza się to, co widzą i co słyszą. I, i chociaż czekają, to nie rozpoznają. I to jest nie, to nie jest zwykłe rozminięcie, tylko to jest odrzucenie aż takie, że po krzyż. I ten, który ma zmienić świat, umiera na krzyżu. Ten, który ma, jest księciem pokoju, jest, no, powoduje rozmaite zamieszanie, zwłaszcza później, już po śmierci, zmartwychwstaniu. Ale też jego samego spotyka przemoc. Ten, który ma być źródłem życia, sam umiera na krzyżu. Ten, który jest niewinny, jest potraktowany jak najgorszy złoczyńca. I pewnie wiele innych takich paradoksów, zderzeń moglibyśmy wymienić. To wszystko po co wymieniać? No, możemy zadać takie pytanie, czy to taka Chrystus, który w tym świecie się nie mieści, który z tym przychodzi do tego świata, ale się z nim zderza. Przynajmniej tak najpierw widać. Tak, tak to wygląda, tak to się dzieje. Na ile, gdy zostawia wspólnotę uczniów, gdy zostawia zaczyn królestwa, to właśnie kontynuowane jest to, że teraz uczniowie zderzają się z tym światem, że oni są kontestowani, czy oni kontestują świat. Można powiedzieć przez jakiś czas tak, zwłaszcza w tym okresie prześladowań. W temat historii Kościoła nie wchodzę. Ten Kościół wobec świata i na ile jest to kontestacja, na ile nie, to zostawiam na drugi dzień świąt, bo wtedy pierwszego męczennika będziemy wspominać. Pomyślmy bardziej tak o o sobie. Na ile we mnie chrześcijaństwo jest czymś takim właśnie bulwersującym, coś kontestującym.
Teraz słyszymy od Bóg staje się człowiekiem, Bóg się rodzi, śpiewamy. W święta paschalne, albo właśnie w przygotowaniu do świąt będziemy ciągle słyszeć, że nawracajcie się, nawracajcie i tak dalej. No, ile razy w życiu można się nawracać? Zwłaszcza jeżeli będziemy podkreślać, że to jest radykalna zmiana myślenia, to ile nawrócenie, to ile razy w życiu można się radykalnie zmieniać swoje myślenie. No. I chrześcijaństwo, znaczy, czy nasza wiara może lepiej, staje się nie czymś, co prowadzi nas do kontestacji, tylko czymś, co staje się elementem naszego życia, takim e, wprowadzającym ład, e, bo daje nam system wartości, e, daje nam narzędzia do tego, żeby podejmować decyzje. No jest takim elementem, który tworzy nasze życie, a nie ciągle prowadzi do jakichś zderzeń. Dalej wiarę, i tu może od osobistego doświadczenia trochę odejdziemy, ale generalnie rzecz biorąc można tak powiedzieć, że wiarę racjonalizujemy, to znaczy próbujemy wytłumaczyć, zwłaszcza w konfrontacji z innymi, że, że nie ma sprzeczności między wiarą a rozumem, nauką a, a dogmatami, że to, że wierzę, to nie znaczy, że nie używam rozumu. Że można to wytłumaczyć, że o prawdach wiary mogę tak opowiedzieć, że, że to mi wyjaśnia. Może właśnie od tego języka, tego myślenia już trochę odchodzimy, ale a przynajmniej no myślę, że wszyscy tak zostali wychowani. Właśnie tak, że wiarę można opowiedzieć tak racjonalnie, że ona staje się oczywistą do przyjęcia. Łącznie z tą tajemnicą wcielenia, którą teraz przeżywamy, no wiadomo, że Bóg jest w trzech osobach, że druga osoba Trójcy Świętej, Syn Boży, stał się człowiekiem, to znaczy, że w jednej osobie mamy dwie natury połączone, ale, ale nie zmieszane. No i wszystko jest jasne. Nie? Jedna, jedna z trzech osób, dwie natury. Tajemnica Eucharystii, no też ją wyjaśnimy. No bo co to znaczy, że to jest ciało, skoro widzimy chleb? No bo przypadłości zostały, istota się zmieniła. Bierzemy język, jeszcze najlepiej jak to po łacinie powiemy, że transsubstancjacja się dokonuje.
I wtedy jest, wydawałoby się, że wszystko jasne. Więc w tym, aż może tak, aż tak jasne, że powstaje takie określenie anima humana naturalita, naturaliter Christiana, czyli że dusza ludzka w sposób naturalny jest chrześcijańska. Chrześcijaństwo jest takie, taką religią narzucającą się jak gdyby. Zresztą miałem w historię nie wchodzić, ale wejdę <laughs> na jeden moment. Takie zderzenie, gdy chrześcijaństwo wraz z odkryciami geograficznymi, nie, rozchodzi się chrześcijaństwo po świecie, no to zderzenie z azjatyckim światem, który w ogóle, czy prawie w ogóle chrześcijaństwa nie przyjął. To, to, to nie takie jest, o właśnie, się okazuje, że takie naturalne, tylko dobrze wyjaśnić, tylko byle nie było za dużych zgorszeń, te jakoś tam wyjaśnimy, że grzeszny człowiek głosi, upada i tak dalej. I właśnie chrześcijańskość będzie samo narzucać swoją racjonalnością. Więc to, że chcemy zrozumieć, okej, to, że chcemy, żeby chrześcijaństwo tak było czymś, co właśnie ład w nasze życie wprowadza, a nie ciągle dochodzi do zderzeń z tym życiem. Też dobrze. Tylko że są tu dwa takie niebezpieczeństwa. Jedno to, że zbyt racjonalnie będziemy wiarę traktować. Tak właśnie jakby to rozum dawał nam prawo do wierzenia. I, a jeżeli chodzi o ten ład, to że wiarę będziemy tak moralizatorsko traktować, że jako źródło zasad postępowania. Wtedy głoszenie staje się moralizowaniem, upominaniem tylko, głoszenie Ewangelii. No więc jak się uchronić przed tym? Wróćmy do tego, że jest Boże Narodzenie. Aniołowie zdumieni, pasterze przerażeni, a my przyzwyczajeni, można mi powiedzieć. Nie? No bo też możemy powiedzieć, no ile razy można się zachwycać tym samym? I, i co roku przeżywać zdziwienie, że Bóg stał się człowiekiem. No my to już wiemy od dziecka i no więc właśnie, żeby tego nie utracić, że to, co mówiłem, o to niebezpieczeństwo zredukowania chrześcijaństwa do moralizmu albo do takiej racjonalnej religii, przed tym niebezpieczeństwem uchronimy się, jeżeli zachowamy zdolność do zdumienia.
Jeżeli święto będzie świętem, jeżeli będziemy potrafili wielbić, jeżeli będziemy potrafili zamilknąć też wobec tajemnicy, kiedy zobaczymy, jak ona nas przerasta, jaka jest właśnie inna od naszego uporządkowanego myślenia i co w niej jest takiego wzywającego, angażującego nas, że ten zachwyt jest początkiem, no nie tak, że zupełnym początkiem, ale jakimś krokiem do przodu. Że ten zachwyt, czy może być, czy możemy ciągle się zadziwiać? Tak. Że, że to jest kwestia naszego, myślę, że tak można powiedzieć, naszego wyboru, że właśnie to, czy się przyzwyczaimy, czy się nie przyzwyczaimy do tajemnicy. Gdy pozostanie w nas otwartość na, na to, co, co niewiadome, co, co właśnie nas przerasta, ale co nas pociąga, czy wciąga w środek, że, że chcemy bliskości tego, którego no, nie możemy złapać za nogi. Ale jest w nas pragnienie, nie, nie potrafimy tak objąć rozumem, ale angażujemy nasz rozum, żeby w jakiś sposób zrozumieć tajemnicę, czyli by rozum też nas prowadził do, do przeżywania tej tajemnicy. Nie, nie zamknął, nie niby wytłumaczył, ale żeby podprowadzał pod żywą wiarę. I, i to wtedy to nawracanie się to nie jest zawracanie ciągle, czyli kręcenie się w kółko, tylko krok do przodu i takie dążenie za tym, który jest ciągle pociągający, właśnie ciągle pozostaje tajemnicą. A na ile nas to prowadzi do jakiejś kontestacji, w sensie do tego, że z, do jakiejś zmiany w naszym życiu, do płynięcia pod prąd wo-, wobec jakichś zjawisk w świecie, to jest rzecz drugorzędna, dlatego że to jest konsekwencja. Nie o to chodzi, ja mam ochotę być przeciw, ja mam ochotę wejść w spotkanie z Panem. A jeżeli z tego wyniknie to, że mam być przeciw, przeciwko dotychczasowemu stylu życia, przeciwko innym, jak Jezus mówi, że nawet ojciec tam przeciw synowi, matka przeciw córce, jeżeli mam być przeciw jakimś zjawiskom w świecie, jestem na to gotów, nie szukam tego. Jestem gotów, jeżeli tak będzie trzeba, ale to, co chcę i co trzeba, to jest właśnie to wchodzenie w tajemnicę, czyli wchodzenie w spotkanie z tym, który jest większy od wszystkiego, od mojej wyobraźni, od mojego serca, od mojego rozumu i od wszystkiego, od wszelkich moich zdolności poznawczych, pojęciowych.
Nie ma jak mówić dwadzieścia minut o tym, że powinniśmy być zdumieni, bo to wtedy na pewno zdumienie będzie rosło w nieskończoność. Ale to może później w ciszy sobie pomyślmy, tak, żeby, żeby to zdumienie tajemnicą Bożej wielkości i Bożej bliskości sobie budzić.